Święta Faustyna, nigdy nie noś krzyża, jeżeli to się zdarza tym, którzy mają krzyż w domu. Posiadanie krzyża w domu może wydawać się czymś powszechnym, po prostu przedmiotem religijnym zawieszonym na ścianie, umieszczonym na małym ołtarzyku lub trzymanym w szufladzie. A co, gdybym ci powiedział, że istnieje mało znany sekret dotyczący krzyża, sekret, który może wpłynąć na twoje życie, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy? Prawdą jest, że wiele osób ma krzyż, ale nie rozumie jego prawdziwego znaczenia. Dla niektórych jest to po prostu przypomnienie Chrystusa, dla innych jest to amulet ochronny. Ale czy samo posiadanie go wystarczy, aby zapewnić sobie ochronę? Czy możliwe jest, że krzyż zamiast pomagać, stanie się przeszkodą w twoim życiu? Czy kiedykolwiek czułeś niepokój, zmagałeś się z problemami finansowymi lub rodzinnymi? Może to wydawać się zaskakujące, ale te subtelne sygnały, które ignorujesz, mogą mieć z tym związek. Święta Faustyna, apostołka Bożego Miłosierdzia, miała wizje i objawienia, które przynosiły głęboką naukę o krzyżu i Bożym Miłosierdziu. W swoim pamiętniku opisała mistyczne doświadczenia, które ukazują prawdziwą istotę krzyża i błędy, jakie popełnia wiele osób, blokując w ten sposób Boże błogosławieństwo. Niewiele osób wie o tych przesłaniach i jeszcze mniej rozumie ich konsekwencje. Ale na tym się nie kończy. Czy kiedykolwiek dałeś komuś krzyż w prezencie? Czy wybrałeś go tylko ze względu na wygląd, pasujący do wystroju domu? Jeśli tak, to prawdopodobnie popełniłeś duży błąd. Co się naprawdę dzieje, gdy używasz krzyża bez właściwego zrozumienia? Co zrobić z krzyżami, które już masz w domu? Czy istnieje właściwy rodzaj krzyża, który powinniśmy mieć? I czy w Biblii krzyż jest symbolem zbawienia czy potępienia? Dzisiaj, zgodnie z naukami święta Faustyny, zdradzę Ci tajemnicę krzyża, jego prawdziwy wpływ na Twoje życie i to, czego tak naprawdę naucza tradycja katolicka na temat jego używania. Dodatkowo wyjaśnię, co zrobić z krzyżem, który już masz. To może być jedno z najważniejszych ostrzeżeń dotyczących Twojej wiary. Posłuchaj uważnie do końca i podziel się swoją wiedzą z jak największą liczbą osób, gdyż ta wiedza może zmienić sposób, w jaki postrzegasz ten symbol. Od początków chrześcijaństwa krzyż stał się potężnym i centralnym symbolem wiary, ale nie zawsze był właściwie rozumiany. Jej historia sięga ofiary Jezusa Chrystusa, stając się jednym z największych znaków odkupienia ludzkości. Powstanie krzyża jest bezpośrednio związane z ukrzyżowaniem Jezusa Chrystusa, jednym z najważniejszych wydarzeń w historii świata.
W czasach Jezusa krzyż był narzędziem tortur i ogromnego cierpienia, używanym przez Rzymian do karania winnych. Był to symbol upokorzenia, potępienia i głębokiego cierpienia. Dlatego też wielu protestantów postrzega krzyż jako symbol przekleństwa, podobnie jak uważano go za symbol za czasów Jezusa. Jednakże dla chrześcijan, poprzez ofiarną śmierć Chrystusa, krzyż stał się symbolem zbawienia i nadziei, ponieważ to na krzyżu Jezus oddał swoje życie dla odkupienia grzechów ludzkości. Zmartwychwstanie Chrystusa trzeciego dnia nadało krzyżowi nowe znaczenie. Przestał być on znakiem porażki, a zaczął symbolizować zwycięstwo nad śmiercią i grzechem. Krzyż przedstawiający Jezusa przybitego do drewna ma inne znaczenie niż pusty krzyż. Dla katolików jest to przypomnienie całkowitej ofiary Chrystusa dla dobra ludzkości i podtrzymywanie pamięci o Jego odkupieniu. To zrozumienie opiera się na nauce święta Pawła, który w pierwszym liście do Koryntian godzina 1:23 powiedział: Emigre głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Oznacza to, że podczas gdy dla wielu krzyż wciąż był znakiem potępienia, dla chrześcijan stał się symbolem odkupienia i pojednania z Bogiem. Ponadto krzyż jest obecny w geście, który chrześcijanie wykonywali od czasów starożytnych, znaku krzyża. Kiedy wierni przed i po modlitwie kreślą znak krzyża na swoim ciele, przywołują Trójcę Świętą Ojca, Syna i Ducha Świętego i odnawiają swoją wiarę w Chrystusa. Gest ten jest także znakiem duchowej ochrony, aktem poddania się i zaufania Bogu. Problem polega na tym, że dziś wiele osób używa krzyża, nie rozumiejąc jego prawdziwego znaczenia. Stał się modnym dodatkiem noszonym przez gwiazdy, sportowców, a nawet osoby, które nie wierzą w przesłanie Chrystusa. Krzyż nie jest tylko elementem dekoracyjnym, ale stałym przypomnieniem o miłosierdziu i miłości Jezusa do każdego z nas. Posiadanie krzyża bez zrozumienia tej prawdy jest jak dźwiganie bezużytecznego ciężaru, przedmiotu bez żadnego znaczenia. Co więcej, jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Wiele osób uważa, że samo posiadanie krzyża w domu wystarczy, aby zapewnić sobie duchową ochronę. Ale czy to prawda? Zaufanie jakiemuś obiektowi bez prawdziwej wiary jest poważnym błędem. Krzyż, jeśli jest właściwie używany, jest źródłem duchowej siły, kotwicą, która pomaga zachować silną wiarę.
Ja, jeśli jednak traktuje się go wyłącznie jako amulet, traci swoje prawdziwe znaczenie. I tu wielu popełnia błąd, zapominają, że prawdziwa ochrona pochodzi z wiary i szczerej modlitwy, a nie od samego obiektu. Teraz pomyśl, czy naprawdę ufasz Bogu, czy też po prostu trzymasz się przedmiotu, mając nadzieję, że rozwiąże on twoje problemy. Inną ważną nauką święta Faustyny jest to, że krzyż powinien być symbolem przebaczenia. Chowanie urazy i żalu blokuje Boże błogosławieństwo. Krzyż symbolizuje ofiarę Chrystusa, który przebaczył tym, którzy go skrzywdzili, a także jego przesłanie o nieskończonym miłosierdziu. Jeśli nie potrafimy wybaczyć, nie żyjemy prawdziwie przesłaniem krzyża. Ilu ludzi nosi krzyżyk na szyi, ale w sercu nosi gniew i ból. Sprzeczność ta uniemożliwia pełne objawienie się wiary. Sekret nie tkwi w samym obiekcie, lecz w sposobie jego wykorzystania. Święta Faustyna zawsze podkreślała, że krzyż nie powinien być symbolem przesądu. Miłosierdzie Boże może w pełni działać tylko tam, gdzie istnieje całkowite zaufanie. Jeśli masz w domu krzyż, zastanów się, jak go postrzegasz.